Sobie dzisiaj laurkę z okazji Dnia Mamy. W tym celu uruchamiamy sobie program Paint. Tutaj mamy dodatkową aplikację Paint 3D. Otwieramy ją. Klikamy nowy dokument i zaczynamy tworzyć naszą laurkę. Najpierw bierzemy sobie tło, jakie chcemy, żeby miała nasza laurka. W tym celu klikamy ikonkę z takim słoneczkiem efekty i wybieramy sobie tutaj z palety kolorów taki, który chcemy uzyskać. A może zostaniemy sobie przy tym niebieskim. Następną czynnością będzie wklejenie w laurkę rysunku bądź zdjęcia, które chcemy, żeby znalazło się na laurce. I w tym celu klikamy sobie ikonkę nalepki. Tutaj mamy tekstury. Zobaczcie, które możemy sobie wybrać. Tutaj pokazuję na próbę, ale my wybierzemy sobie zdjęcie. Tutaj mamy taki folder z prawej strony. Klikamy na ten folder i poniżej mamy dodaj nalepkę. Klikamy nalepkę i możemy sobie wybrać z naszego komputera na przykład zdjęcie z mamą. Ja tutaj daję przykładowe zdjęcie. Możemy sobie wkleić zdjęcie swoje i mamy. Może to być bukiet kwiatów. Każde zdjęcie, które wcześniej ściągnęliśmy na pulpit z grafiki. Możemy dowolnie tym zdjęciem manipulować przy pomocy tutaj tego kółeczka. Zobaczcie, przytrzymujemy lewy klawisz myszy i sobie obracamy, tak jak chcemy, pod jakim kątem. Tutaj możemy za pomocą tych zewnętrznych kwadracików powiększać lub zmniejszać zdjęcie, a za pomocą tego krzyżyka przesuwamy dowolną część naszej laurki. Ja sobie tutaj wyprostuję to zdjęcie. Powiększę je jeszcze troszkę.
Jest krzywo troszeczkę, ale nie szkodzi. Dobrze, i teraz przejdziemy do ozdabiania laurki. Proszę bardzo, znowu wchodzimy sobie w nalepki. Tutaj mamy z lewej strony taką ikonkę buźki. Klikamy na tą ikonkę i tu możemy sobie wybrać cokolwiek chcemy. Ja sobie wybiorę serduszko. Zmniejszymy je troszeczkę. Obrócimy. O, i zostawimy sobie serduszko. Jeszcze jedno. Jeszcze jedno może malutkie. O, tak. Możemy sobie buźkę taką malusieńką kleić. I to troszeczkę zmniejszymy. O, usta też mamy. Możemy sobie słoneczko jeszcze kleić. Kolorowo. O, i chyba wystarczy. No to teraz przejdziemy do pisania tekstu laurka. Tutaj zostawiłam sobie miejsce i będziemy wpisywać życzenia. Tutaj na górze wśród tych ikonek mamy tekst. Klikamy sobie na ten tekst. Tutaj mamy rodzaj czcionki, czyli wybieramy sobie, jak chcemy, jakim pismem mają być pisane nasze życzenia. Tutaj mamy rozmiar liter i kolor czcionki. My sobie weźmiemy czerwony. Czerwony zmniejszymy sobie troszeczkę. Bierzemy sobie to i możemy zacząć pisać.
Musimy sobie troszeczkę zmniejszyć, bo nam się nie zmieści. Patrzcie, zaznaczamy lewym klawiszem myszy. I możemy sobie, o, już mamy mniejsze. Żeby nam się to zmieściło. Powiększyć troszkę. Dobrze. Kocham cię. Możemy napisać twoja, powiedzmy, Hania. O. Też możemy sobie dokładnie tak jak chcemy poobracać. Zostawić w takim ukosie. O. I gotowe. Możemy sobie tutaj jeszcze do góry wstawić jeszcze jedno serduszko. Oprócz tych nalepek mamy tutaj jeszcze kształty. Tych 3D ja pokażę, tylko nie będziemy ich używać, bo akurat do laurki one nam nie będą potrzebne. Ale z kształtów tych 2D możemy sobie wybrać na przykład serduszko. Zobaczmy. Się nie zmieści, żeby nam wyszło ogromne. Przesuniemy je. Musimy troszeczkę. Jeszcze je zmniejszymy, żeby nam tutaj w rogu się zmieściło. I zobaczcie, tutaj możemy sobie też kolor wybrać, czerwony. Za pomocą tego suwaka, zobaczcie, aż do wypełnienia. Grubość zarysu serca sobie wybieramy. O, zostawimy taką. Możemy sobie wybrać też kolor wypełnienia, na przykład niebieski, spójrzcie. I mamy niebiesko-czerwone serduszko. Odklikujemy. Gotowe. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj efekty. Możemy sobie pod sam koniec zmienić jeszcze to tło. Możemy sobie zobaczyć, jak wygląda, jak już jest laurka gotowa. Wybrać tło takie, jakie chcemy. Zobaczcie.
Zostaniemy przy tym tle błękitnym. Nasza laurka jest gotowa. Tutaj możemy sobie zobaczyć, jak ona wygląda w tym formacie 3D. Tutaj mamy widok 3D. Klikamy i zobaczcie. Tutaj mamy suwaczkiem, zmniejszamy, powiększamy sobie tą laurkę. Ona jest gotowa. Dziękuję bardzo.